Siemaneczko, uszanowanie wszystkim. Wczoraj był szósty grudzień, czyli Mikołajki. Czy do was przyszedł pan Mikołaj i przywiózł, przyniósł wam coś fajnego, jakiś prezent? No bo były Mikołajki. A u mnie wczoraj był, czyli byłem grzeczny widocznie. Zamiast rózgi, zobaczcie, co dostałem wczoraj. Taką czapkę z uchwytem. To jest uchwyt na kamerkę GoPro. Tu się, no to nie będę wam tłumaczył. Odkręcamy ten gwint, zakręcamy. Tu się wsuwa. Zobaczcie, o. Tu wchodzi. To to... O, no, widzicie? I siedzi sobie. Czarny, w czarnym do twarzy. No tak. <laughs> Zobaczcie. I drugi prezent dostałem. Jakieś pudełko. Co to w tym pudełku może być? Jeszcze nawet nie otwierane. Zaraz zobaczymy. Trzeba blade. Zaraz wam wszystko pokażę. Jest. Walić. No. Czyli co my to mamy, panie Jacku? Pokaż pan, to się jakoś otwiera? Na suwak jest otwieranie. O. O kurde. Czy to jest zestaw akcesorii do, do kamerki GoPro? A? A że ja nagrywam GoPro, to jest bardzo są przydatne rzeczy. To jakieś na przystawkę. O kurde, patrzcie, taki wsięgnik. No, no. Jakieś pudełka wszelkiej piero... O, widzisz pan, to na, chyba na głowę. Także wszelkiej maści akcesoria to są do kamerki GoPro. O i nawet statyw do tego, żeby sobie przyczepić. To postawi, o kurde, bardzo się to przyda. Człowiek czasami coś nagrywa. No widzisz. No Mikołaj bardzo się postarał. Także Miko- dziękuję panu Mikołajowi za obdarowanie mnie takimi prezentami. Czy to jest pan Rafał? Nie będziemy nazwiska tu zdradzali, bo jest RODO. Dziękuję ci serdecznie. I jakoś tobie też muszę się odwdzięczyć, tak to nie ma tako. No widzicie. Super. Fajny prezencik, prawda? No tak. Dziękuję bardzo. I postaram się odwdzięczyć. A teraz wam pokażę jeszcze coś, bo wczoraj wróciliśmy późno. Co wczoraj kupiliśmy do, do ciągnika. Nie wiem, czy to będzie do Ursusa, czy do Zetora. Zobaczymy jeszcze. Wczoraj jeździliśmy za Kielce kawałeczek do AgroDave'a. Jeździliśmy po co? Po opony właśnie. Te, które tutaj widać. Opony, felgi, gwiazdy. To są gwiazdy pasujące do Zetora. Proszę Państwa.
Do Zetora, do sześćdziesiątki. I one tu będą pasowały też tutaj. Tutaj to i z trzydziestki by pasowały. Dlaczego? Bo tutaj zobaczcie, jest ten taki, czy to można fasolką nazwać, czy jakby to nie nazwać. <clears throat> Wkłada się felgę i ona się już praktycznie sama ustawi, jeżeli chodzi o centrum. No bo tak, bo jak ją postawisz tutaj, to ona się w tej osi ustawia, już w tej osi, prawda? Czy ją przesuniesz tu, czy tu? Nie przesuniesz, bo tam to będzie trzymała, tamta śruba później, ta z tym, ta z tym, nie? Także ona się ustawi tutaj. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. O. Chodzi mi o to, że ta felga nie może być w takiej pozycji, czy w takiej. Patrząc po tych śrubach, to tak by było. Ale znów te śruby nie pozwolą jej się przesunąć w tą czy w tą. Proszę ja was. I to są koła do Zetora. W sumie pasowałoby równie dobrze do trzydziestki, tylko trzeba mieć gwiazdy z trzydziestki. Tylko tam pewnie by nie podeszło to koło pod, pod błotnik. Pokaż go. Teraz to tak mniej więcej zmierzymy, ile ona ma tutaj. Jakieś siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć centymetrów od środka. No pójdę do trzydziestki, przymierzę to. Wczoraj już późno przyjechaliśmy, także już nie zdążyłem tego dobrze skamerować. Jakie to koła, co, jak, co. To jest wymiar, proszę Państwa, sto osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć, czterdzieści cali. sto osiemdziesiąt, czyli szerokość osiemnaście centymetrów. Zaraz zmierzymy miareczką. W sumie te koła to może zbyt wąskie są, ale do międzyrzędzi, do międzyrzędzi, no tak średnio. No ziemniaków to tak międzyrzędzia to jakieś warzywa, ziemniaki, buraki, bym powiedział. Bo, w, bo jest w rządkach sadzone te, prawda? A czy pszenica to będzie międzyrzędziem? No raczej nie. Ale koła są do międzyrzędzi. Także jadąc przez pszenicę, czy siejąc powiedzmy nawozy, później siejąc, później opryski dając, sam siejąc, no nie siejąc, stosując na przykład R S M, jest forma płynna, no to się rozlewa wtedy, prawda, opryskiwaczem, czy później nawet jakieś zabiegi, no, środkami ochrony roślin, będzie wiadomo mniejsze zawsze uszkodzenie tych roślin. No, ktoś powie, okej, ale ja robię sobie ścieżki, no tak sobie robisz, to tak, ale my ścieżek nie robimy, także, także to będzie dla was super rozwiązanie. Może jedynie jakiś minus z tego, wiosenną porą sianie nawozów. Niektórzy sieją nawozy, to się ciągniki po ramę zapadają. No my tak raczej nie z tego nie robimy. Wjeżdżamy, jak jest możliwość wjazdu w pole, czyli sucho, prawda?
Patrząc po bieżniku, to jeszcze koła by w miarę są. No są jakieś tu spękania, wiadomo, tak jak tu widać. Nie są to nowe koła. Michelin, Michelin, czy jak to woli się nazywa marka kół. Opony to opony, rzecz wymienna, zawsze można wymienić, jakby kiedyś się zużyły, wiadomo. Panie, po bieżniku patrzę, to jest siedemnaście nawet. <laughs> siedemnaście centymetrów ma ta opona. No, siedemnaście centymetrów. Mierzymy od środka. Czekajcie, zmierzę. Raz oko od dołu. Pójdziemy do pod trzydziestkę, zmierzymy. Czy tam wlizie, panie? sto trzydzieści pięć widzę, to będzie jakieś. Nie więcej. sto trzydzieści siedem. sto trzydzieści siedem. Pójdziemy po trzy trzy zero. Kurde, jakby takie opony założyć do trzydziestki, to one praktycznie by były na szerokość takie jak przednie. Ale to by jaja były takim wyjechać, nie? I to koło będzie troszkę wyższe. Wiecie co? Ja sobie jeszcze to precyzyjnie muszę zmierzyć. Tylko muszę użyć dwóch rąk. Stąd wezmę i tutaj dotąd. Tak już, żeby to było fachowo, nie? No tam mierzyłem wcześniej od środka. To mi wychodziło siedemdziesiąt ile? Kurde. siedemdziesiąt jeden czy dwa? Już nie pamiętam, mam pamięć dobrą, ale krótką. Zaraz sobie to pomierzę i zobaczymy, jakby to na trzydziestce wyglądało, ale to raczej to będzie do Zetora bardziej jak do trzydziestki. Tak, wychodzi mi sto trzydzieści osiem, średnica koła. Jeżeli chodzi o azot na przyszły rok, to już jesteśmy zabezpieczeni. Sąsiad brał. Otworzę, zobaczę, czy nie cieknie gdzie, kurde bele. Czy nie cieknie z Mausera, kurczaki. Blade gęsi. Przyczepę trzeba zagarażować będzie na zimę. E. Sąsiad brał i myśmy wzięli razem z sąsiadem. R S M, to jest R S M trzydzieści dwa, proszę ja was. No tak. Tu gdzieś sobie troszeczkę podkapuję. Widzę. Czy coś będzie, kurde bele? A kurde, zobaczcie, tu z góry cieknie. Tutaj. A nie, to kapie deszcz pada. <laughs> Kurde. Ja już w stresie, że tu cieknie R S M, ale zobaczcie. Tu po ściance sobie spływa woda. Pokaż pan.
Na język biorę. Nie. Kurwa się bałem, że R S M cieknie, patrzcie. Nie, to woda. Ja pitole. <laughs> A ja bym to zaraz kręcił przy tym. Całe szczęście to tylko <clears throat> deszcz. Bo są teraz lekkie opady deszczu. Nie wiem, czy to widać na filmiku. Już. <laughs> Dobra. Zobaczymy trzy trzy zero. O. Z osiemdziesiątki koło. Kurde, ono ma to dwadzieścia. To już tam tymi oponami będzie słabe. Za szerokie będzie. <laughs> Panie. Patrząc po, patrząc po bieżniku to jest trzynaście centymetrów, a szerokość koła piętnaście jakie. Pokaż pan, tutaj zmierzymy. Wiecie co wam powiem? Te koła wlazą na trzydziestkę. Tyle, że tyle, <laughs> to przy samym rancie, ale wejdą. Tylko kwestia jest tego typu. Potrzebowałbym takie gwiazdy z trzydziestki. Nie chcę, kurde, psuć tych kół, rozkręcać, bo można to koło by było te śruby powykręcać w koło, zdjąć tą gwiazdę, ale po co? Ona, ona od nowości nie była odkręcana. To nie chodzi o to, czy od nowości, czy nie od nowości, tylko po co ją odkręcać, skoro można kupić gwiazdy z trzy trzy zero. Chłopaki mieszkający gdzieś w okolicach, pytanie do was, nie macie gwiazd z trzydziestki? Sprzedać. Bym, bym odkupił, jakby to komuś zbywały, a jak nie, to, to popatrzę w ogłoszeniach, ale już nie będę jechał na koniec świata za, za gwiazdami, jak nie, to kupię nowe. Zapytam chłopaków w sklepie, po ile gwiazdy są takie, jakby chcieć kupić. To by skompletował tu koła, a jak nie, to będzie do, do, Zetor, do Zetorinia, proszę ja was. Ja myślałem, że tak, te koła da się naprzód, tutaj. O, a tamte tu, tam. Ale te są trochę, widzę, szerokie. Przyszerokie będą znów zaraz do tamtych tylnych. <laughs> Kurde. Jajca. Chyba, żeby tu kupić jakieś, nie wiem, żeby były sześćset na, na dwadzieścia, ale nie wiem, czy są takie opony. Może są. Zaraz popatrzymy w internecie. Na tą felgę, bo ta felga wejdzie na, na, to, na to koło, na, ta felga wejdzie na piasek tutaj bez problemu. Jest ten sam rozstaw szpilek i tych otworów. To samo, to wszystko jeden grzyb.
Kaczki to się chociaż raduje z opadów deszczu, nie? Kury pochowane zaraz pod przyczepą. Dobra. Także tak to, proszę Państwa. Trzeba będzie to jeszcze schować tą przyczepinkę gdzieś. No. <laughs> Także tak to. Pozdrawiam wszystkich. Miłej niedzieli życzę. No, także, także koła są. Trzydziestka to ogólnie ma wąskie koła, no. Nie ma się co oszukiwać, ale, ale zawsze mogą być jeszcze węższe. Zawsze to mniej strat. No i zaraz to i fajnie wygląda. Bo taka niespotykana później. Widzieliście trzydziestkę na takich kołach? No ja nie. No, <laughs> czy tam Zetora, nie? W trzydziestce to może... Jak wejdą, to będzie tylko dwa centymetry tutaj luzu u góry, nie? Jak wejdą, to na styk. To koła by się i tak zakładało, tylko na czas siewu załóżmy. Siewu no, nawozów, prawda? Czy tam oprysków. A później by tamte zakładał. Dlatego gwiazdy będę mieć najlepiej. Kompletne koło wtedy, prawda? Bo te gwiazdy na trzydziestkę nie wejdą, bo są zetorowskie. Dobra, idę siadam na internet i patrzę. Takie gwiazdy czy gdzieś są w okolicy. No, może być i troszkę dalej. To i w golfa wsadzi, się pojedzie. Dobra, trzymajcie się, na razie, hej.